Dzień dobry, no to jak widzicie, runda Ekstraklasy się zakończyła, coraz bliżej czasu do świąt, piłkarze mają urlopy, piłkarze jeszcze mają trochę czasu, zanim do trenowania wrócą, żeby przygotowywać odpowiednio już do wiosennych zmagań w ramach PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Z tej strony Michał Wawrzyniak, to jest superVLOG i dzisiaj taki troszkę materiał z cyklu czyszczenia kadry, bo ja się chciałem troszkę, powiedzmy, pobawić w dyrektora sportowego i może nawet, powiedzmy, w pion sportowy całościowo, jeżeli chodzi o drużynę Lecha Poznań. Lech Poznań, który jak wiemy jest liderem, który ma 2 punkty przewagi nad Rakowem, 3 nad Jagiellonią, choć mogło być więcej, bo końcówka roku w wykonaniu Kolejorza, licząc właśnie te dwa ostatnie mecze z Górnikiem i z Piastem, no najlepsza nie była, ale wydaje mi się, że ta kadra no idealna i tak nie jest i jeżeli Lech chciałby wygrać Mistrzostwo Polski, tak jak jest obecnie w tabeli, no to trochę tutaj musiałoby się w tej kadrze tych ruchów dokonać. Czy się dokonają, to oczywiście wiemy, że to nam pokaże czas, bo były takie okienka jak to w zeszłym sezonie, gdzie nikt do Lecha nie zawitał w zimę, ale tutaj jeżeli będzie podobna sytuacja, to coś czuję, że mistrzostwa no w tym sezonie w Poznaniu nie zobaczą, więc może na sam start troszkę porównam sobie kadrę z zeszłego sezonu do tej, która jest teraz. Lech Poznań pod wodzą Nielsa Frederiksena, jak też widzicie w meczach, jak też mówiliśmy w niektórych podcastach, czy to w ostatnim podsumowaniu rundy, czy to też po meczach Lecha na żywo, no to wiemy, że po prostu Lech jest strasznie mocny i Lech wygląda po prostu świetnie w ofensywie. Wiemy, ile Lech strzelił goli, pamiętamy takie mecze jak ten między innymi z Jagiellonią czy z Legią, gdzie Lech strzelał po 5 bramek rywalowi. No były mecze gorsze, wiadomo, takie się zdarzają i takimi też no po prostu no nie można było ich uniknąć, ale tutaj na pewno duże wyrazy uznania dla sztabu szkoleniowego Lecha Poznań po raz kolejny, bo Niels Frederiksen, no nie wydawało się, że on tak szybko odczaruje ten zespół, że znowu Lech będzie grał, no powiedzmy tak jak grał, no nawet nie w kwalifikacjach, czy też ogólnie w kwalifikacjach do Ligi Konferencji 2 lata temu było tragicznie. Umówmy się, jeżeli chodzi o mecze z Wikingurem, czy to z Dudelange, ale w samej Lidze Konferencji nie było źle w tamtym sezonie, nawet nie, że nie było źle, było fantastycznie. W lidze też jakoś najgorzej to nie wyglądało, pomimo tego, że Lech skończył dopiero na trzecim miejscu ze sporą stratą do Legii Warszawa, o ile się teraz nie mylę, nie była ona taka kosmetyczna, taka niewielka na koniec sezonu. No ale po tym, co widzieliśmy w wykonaniu Lecha w ostatnim sezonie 23-24, czy to pod wodzą Johna van den Broma, może John van den Brom jeszcze za jego końcówki w Lechu w tej ostatniej rundzie nie było jeszcze tak źle, o ile w rundzie wiosennej zeszłego sezonu pamiętamy, co się działo z Lechem Poznań pod wodzą Mariusza Rumaka, który miał moim zdaniem mocniejszą kadrę niż teraz, bo był Jesper Karlström, był Kristoffer Velde, był choćby Filip Marchwiński, czyli jakiś zmiennik dla Afonso Souzy na dziesiątce, no bo powiedzmy sobie szczerze, Filip Jagiełło to jest bardziej, mi się wydaje, profilowo piłkarz na pozycji numer 8, Ktoś, kto mógłby zastąpić bardziej Antoniego Kozubala niż Afonso Sousa właśnie, chociaż też powiedzmy, że to jest taki zawodnik z pogranicza tych dwóch pozycji, no ale generalnie wydaje mi się, że ta kadra była mocniejsza sezon temu właśnie, czy to z Karlströmem, czy to z Velde, czy to z Marchwińskim, czy nawet z Alanem Czerwińskim, który na prawej defensywie wydaje się zawodnikiem lepszym od Jana Hoffmana, o którym troszkę więcej później. Ta kadra Lecha, no wydawało się, że będzie to po prostu zespół, który powalczy o top 3, który może coś ugra w Pucharze Polski. Wiemy, że to się no nie udało, bo tam w sumie rezerwowy skład na tle drugoligowca sobie nie poradził. Jeżeli teraz się nie pomyliłem, to było ostatnie zwycięstwo Resovii w ogóle w 2024 roku i ogólnie patrząc na cały czas, ewentualnie to sobie tej poprawi widzicie, jeżeli coś jest tutaj przeze mnie przestrzelone, ale przechodząc do sedna sprawy, Lech ma moim zdaniem kadrę gorszą teraz niż miał rok temu, a patrząc na to okienko transferowe, które było i tak de facto trzy transfery, czy też dwa, które można ocenić tak zdecydowanie na plus, myślę, że dwa transfery można ocenić, czyli Alexa Douglasa i Patryka Wålemarka. Wszystkie inne to takie powiedzmy albo niewiadome, albo po prostu no strasznie nietrafione transfery, strasznie nietrafione ruchy do klubu, więc no, jest to czyszczenie kadry Lecha Poznań. Chcę tu się wypowiedzieć na ten temat, to może przejdźmy do tego, gdzie Lech ma największe problemy, pozycja po pozycji. Co do bramkarza, co do pozycji numer 1 w Lechu, no nie ma zbyt dużego problemu, bo wiemy, że Filip Bednarek jest bramkarzem całkiem niezły, a Bartosz Mrozek to już w ogóle jest chyba jednym z najlepszych w lidze, jak nie najlepszym w Ekstraklasie. W obecnej rundzie no, lepszy od niego mógł być tylko Kasper Trelowski, z którym zanotowali bodajże równą liczbę czystych kąt, bądź Trelowski miał jedno więcej. To jest w tej chwili nieważne, bo i tak jeżeli Mrozek oczywiście odpukać doznałby jakiegoś urazu, bądź po prostu wypadłby za kartki, chociaż to raczej mu nie grozi, to Bednarek na jedno czy dwa spotkania nie byłby jakimś naprawdę tragicznym rozwiązaniem, w szczególności, że niektóre kluby z czołówki mogą pomarzyć, myślę o takim bramkarzu numer 2, tutaj też mowa o Legii Warszawa, gdzie Kacper Tobiasz może nie jest bramkarzem aż tak najgorszym, żeby powiedzieć, że jest jednym z gorszych w Ekstraklasie, choć do najlepszych moim zdaniem też nie należy, ale taki Gabriel Kobylak widzieliśmy, co robił w meczach z Lugano, czy z meczu ze Stalą Mielec, gdzie no po prostu wypluł piłkę przed siebie, mając ją w rękach. Na pozycji bramkarza także Lech nie potrzebuje żadnych wzmocnień, chociaż mówi się, że Filip Bednarek też chciałby grać więcej, więc jeżeli tak, to raczej tutaj no nie ma co czyścić, tak, ale już przechodząc do defensywy robi się troszkę inaczej. No wiemy, lewa strona przecieka od dawna, od kiedy Pedro Rebocho z Lechem się pożegnał, to są tam notorycznie jakieś problemy, nie ma po prostu zmiennika, nie ma też zawodnika, który mógłby tam na dobrą sprawę wejść i <clears throat> być takim po prostu być gwiazdą ligi, tak? Michał Gurgul jest całkiem niezły, ale wiemy, że on na lewej stronie jest ustawiony z przymusu, bo po prostu Lech gra na trójkę z tyłu, tak jakby. Zawodnikiem pierwszym do odstrzału więc będzie Elias Andersson. Zawodnik, który już był takim wątpliwym zakupem wtedy, kiedy on po prostu do Lecha przychodził, bo to nie był zawodnik młody, który ma jeszcze jakiś nie wiadomo jaki duży potencjał do tego, aby się rozwinąć bardziej i wyjechać za granicę za po prostu dużo zarobione pieniądze. To miał być zawodnik na teraz, ale myślę, że można było poszukać takiego zawodnika na teraz w lepszych, po prostu lepszy wybór można było dokonać. No po prostu dlatego, że Andersson w meczach Djurgården z Lechem sprzed dwóch sezonów nawet na dobrą sprawę nie zagrał chyba nawet zbyt wielu minut. Nie wiem, czy w którymś z tych spotkań wychodził w ogóle w pierwszym składzie. Może on był wtedy w formie życiowej, ale nie wydaje mi się, żeby to był zawodnik na Lecha, tak? Po prostu byli pewnie zawodnicy lepsi do wyboru, zawodnicy, którzy byli młodsi, zawodnicy, którzy nawet jak miał ktoś kosztować mniej, no to nie wiem, no jakoś po prostu mi nie pasowało to, że środkowy pomocnik na dobrą sprawę wchodzi na lewą obronę, jeden rok gra i no wygląda tak dobrze. No wiadomo, to jest taki trochę argument, powiedzmy, no może nie, że niestosowny do tego miejsca, ale no nie pasowało mi to od samego początku. Jakby zawodnik, który w tym momencie powinien być w sile wieku piłkarskiego, bo jest, powinien być w najlepszej formie. No może i ma za sobą dobry sezon, ale no po prostu nie jest to taki wybitny sezon, aby Lech tego zawodnika brał. Po prostu. To nie było nic specjalnego dla Lecha, dlatego też jego odstrzelam jako pierwszego, tym bardziej, że on obecnie do tego stylu gry Lecha po prostu nie pasuje. Nawet jakby miał grać w środku pola, myślę, że skoro w środku pola w Szwecji się nie odnalazł w zespołach z dołu tabeli, to w Lechu też by się tam nie odnalazł i myślę, że to jest zawodnik zbędny i Lech na lewą obronę powinien poszukać koniecznie kogoś pokroju Pedro Rebocho, a przynajmniej też spróbować po prostu kogoś ciekawszego znaleźć. Drugą pozycją, gdzie trzeba będzie dokonać wzmocnień, będzie środek obrony, który wiadomo jest w Lechu najmocniejszy, ale tak, Bartosz Salamon nie dość, że nie gra najlepiej, jest bodajże moim zdaniem prawdopodobnie najgorszym, jeżeli chodzi o takie największe rozczarowanie w Lechu, że spodziewałem się po nim więcej, że jak on wracał, to musiał coś udowodnić. No może pierwsze mecze, które wchodził w dłuższym wymiarze czasowym, bo nie będziemy liczyć tego meczu z Widzewem, gdzie wchodził na pozycję numer 10 dosłownie na chwilę, to można było po nim oczekiwać czegoś więcej. To samo myślę po Maksymilianie Pingocie, który no miał dobre pół roku w Stali Mielec, miał dobry okres w zespole z Podkarpacia i wydawało się, że to jest ten czas, kiedy on musi pokazać swoją wartość, jeżeli chce w tym Lechu Poznań zostać. No tak się nie stało, bo moim zdaniem jego mecz z Motorem Lublin, czy też mecz z Resovią, no po prostu nie pasowały jakoś, no nie były dobre, nawet bym powiedział, że były słabe po prostu. Pingot sobie w nich nie radził, no wiadomo, z Resovią grał na lewej obronie, tam Nigdy w życiu w karierze na tej pozycji nie grał, więc to był pewien rodzaj taki test, który mógł oblać, ale w meczu z Motorem już na przykład kilka błędów mu się przytrafiło, do tego też Alex Douglas, z którym wyglądał świetnie w parze, no, z którym świetnie w parze, który wyglądał świetnie w parze z Miliciem, z Antonio Miliciem, no to przy Pingocie nie wyglądał już tak dobrze i moim zdaniem Lech powinien szukać lewego środkowego obrońcy, no bo wiemy, mi się nawet bym powiedział, że no nie, jeżeli chodzi o ściągnięcie stoperów, to jeden stoper mi się wydaje, że wystarczy, lewonożny, który konkurowałby z Miliciem, bo Pingot po prostu to nie jest ta jakość, jakiej Lech potrzebuje na tą pozycję. W takim układzie zostałby Antonio Milić, zostałby Alex Douglas, przyszedłby ktoś nowy, a do tego myślę, że warto byłoby inwestować w Wojciecha Mońkę, który co prawda w meczu z Górnikiem Zabrze, kiedy debiutował w Ekstraklasie od pierwszej minuty, popełnił duży błąd przy jednej z dwóch bramek, był też zamieszany przy bramce pierwszej dla Górnika, ale dał bardzo dobrą asystę, miał też debiut bardzo obiecujący, no nie tylko też ze względu właśnie na tą asystę, wyglądał całkiem przyzwoicie i pokazał, że warto w niego inwestować, więc jeżeli by na wypożyczenie się nie udał, to żeby już powoli wchodził do tego pierwszego składu i był zmiennikiem Douglasa, bo Lech mi się wydaje, że w pucharach w przyszłym sezonie zagra, to tych stoperów będzie potrzebował co najmniej czterech, a takim już Filip Dagerstål no nie będzie. Kolejny piłkarz do odstrzału, trzeci po Andersonie, Salamonie, to jest właśnie Dagerstål. Ja tego zawodnika strasznie lubię, uwielbiałem go oglądać, kiedy Lech grał w lidze konferencji, jego duet z Miliciem właśnie w obronie, kiedy Bartosz Salamon wyleciał z powodu już bodajże, nie wiem, czy to było już z powodu kontuzji, czy już w momencie, kiedy wykryto u niego próbkę antydopingową, no to wtedy Filip Dagerstål był po prostu wybitnym obrońcą i wydawało się, że jest najlepszym na swojej pozycji w Ekstraklasie. No, tego już się raczej nie przekonamy, bo pasmo nieszczęść no właściwie przekreśliło jego pobyt w Poznaniu, a szkoda, bo miałem wobec niego duże oczekiwania. No i przechodząc do prawej obrony, najmocniejsza pozycja w obronie Lecha moim zdaniem, jeżeli chodzi o pierwszy wybór, bo Joel Pereira od kilku lat, właściwie z wyjątkiem tego sezonu poprzedniego, od kiedy gra w Lechu, jest po prostu niesamowity, daje asysty za asystami, w grze ofensywnej jest po prostu niezastąpiony i w defensywie też już widać, że coraz lepiej się czuje, no ale jego zmiennikiem no właściwie nie jest nikt, bo jest Ian Hoffman, który jest tak dobry, że zamiast jeździć z pierwszym zespołem, kiedy kadra była pełna, kiedy nikt nie był kontuzjowany właściwie, no to on wolał jeździć, właściwie wolał, no to raczej on był przydzielany do jeżdżenia z zespołem rezerw na mecze, między innymi do Wybrzeża Rywalskie. No to to już mówi samo za siebie, jego mecz z Resovią też fatalny i po przerwie już Amerykanina nie widzieliśmy.
na boisku w Rzeszowie. Nic to w tym dziwnego nie jest. Nawet Kornel Lisman, kiedy wchodził na prawą obronę dosłownie na ostatnie minuty meczu z Motorem, tam się zaprezentował lepiej niż Hoffman we wszystkich 52 minutach, które rozegrał w seniorskim zespole Lecha Poznań, więc to jest dla mnie też kandydat do odstrzelenia, no bo jeżeli jeszcze okej, miałby jakąś niższą płacę, to mógłby zostać w rezerwach, gdzieś tam pojeździć sobie z młodymi chłopakami, zobaczyć, jak się gra w Polsce, może gdzieś później jakby odchodził z rezerw, to gdzieś by zahaczył w pierwszej lidze bądź w dole ekstraklasy i by to wyglądało troszkę lepiej, ale no to nie jest zawodnik na Lecha Poznań, umówmy się. Potrzeba tu kogoś znacznie lepszego i nawet Alan Czerwiński był moim zdaniem wyborem lepszym, mimo że już no to też był taki niespełniony trochę zawodnik w Lechu, bo oczekiwania po nim były ogromne, a po prostu grał jak no taki przysłowiowy ligowy dżemik. Raz dobrze, potem dwa razy średnio, raz słabo i tak na zmianę. Więc jeżeli chodzi o zawodników do odstrzału, to z obrony Elias Andersson, Bartosz Salamon, Filip Dagerstål, a także Ian Hoffman. Przechodzimy wyżej. W Lechu pomoc jest strasznie mocna. No, Radosław Murawski gra świetnie. Antoni Kozubal, no wszyscy wiemy, jak się nim zachwycamy. No po prostu jest chłopak wszędzie, chłopak też bardzo, no po prostu bardzo dużo biega, duży też ma wkład w grę swojego zespołu, gdzie jest piłka, tam jest też i on. No Afonso Sousa to samo, też dużo kontaktu z piłką, duży wpływ na grę Lecha, też oczywiście liczby go bronią, no ale są też tutaj postacie, które w Lechu no nie powinny już dalej grać i chyba tak wnioskując po doniesieniach medialnych w Lechu uważają to samo. Już nawet chyba uważali to samo o Stjepanie Lonczarze, jak on już przychodził, ponieważ były takie wypowiedzi Piotra Rutkowskiego, że nie udało się domknąć kilku opcji na pozycji numer 6, więc trzeba było wziąć kogoś, kto chociaż spróbuje rywalizować z Radosławem Murawskim właśnie o to miejsce w składzie. No i okazało się, że jednak Stjepan Lončar no, na początku miał obiecujące wejście z Jagiellonią, też całkiem nieźle wypadł w końcówce meczu ze Śląskiem. Mecz z Resovią to już tragedia na wielu płaszczyznach i pod względem zaangażowania, i pod względem gry piłką nic nie wychodziło temu byłemu zawodnikowi Ferencvarosu, więc Lech już teraz chce się go pozbyć i bardzo dobrze, jeżeli ktoś tutaj przyjdzie na środek pomocy, to no miejmy nadzieję, że będzie on lepszy od Lonczara, który no w tej chwili wiemy, jak środek pola w Lechu wygląda. Tak naprawdę na trzy pozycje jest czterech zawodników, więc ktoś taki, kto mógłby pewnie profilowo zastąpić troszkę Radosława Murawskiego, byłby tutaj w cenie. Także Lončar jest moim zdaniem kolejnym zawodnikiem do po prostu odstrzelenia z tego zespołu. No i przechodząc dalej, skrzydłowi, których Lech ma sporo. Lech No musi sobie też radzić z tym, że no po prostu ci skrzydłowi na razie no nie wypalają w szczególności. Mieliśmy świetny początek sezonu w wykonaniu Dino Hoticia, dopiero potem się rozkręcił Ali Golizadeh. Tak naprawdę w jednym momencie dwóch skrzydłowych maksymalnie może być najwidoczniej w formie i jeżeli chodzi co do oczekiwań, to pewnie bym oczekiwał, że i Dino Hotić coś więcej pokaże w rundzie wiosennej niż to, co miało miejsce właściwie po meczu z Jagiellonią Białystok, bo już od tamtego momentu mniej więcej Hotić po prostu zjeżdżał z formą regularnie w dół i gdzieś się przyjęło, że to jest taki trochę zawodnik lata, że jak już to lato mija, Hotić nagle po prostu tą formę traci. Tak było na początku sezonu poprzedniego, jego debiutanckiego w Lechu, tak było też i teraz. No więc mimo wszystko co do Hoticia, ja tu się powiem tak, że jeżeli chodzi o jego, to jest dla niego taka runda prawdy. Jeżeli on by tutaj nie wypalił, a Ali Golizadeh zostałby w Lechu Poznań, to raczej nie widział na niego przyszłości, jeżeli chodzi o nie teraz tą rundę, a o przyszły sezon, bądź nawet o przyszłą wiosnę, żeby tą jeszcze jesień przyszłego sezonu ewentualnie w Lechu był. Kwestia też tego, czy Patryk Wålemark będzie wykupiony, a także czy Ali Golizadeh w Lechu zostanie, ale na pewno to są dwaj najlepsi skrzydłowi. Jeszcze bym dołożył tego Hokansa, który oczywiście wiele nie pokazał. Też przez wielu może być uznawany za rozczarowanie, no bo tak rzeczywiście troszkę też jest przypadek podobny do Lonczara, chociaż on mi się wydaje, że jeszcze w Lechu po prostu potrzebuje trochę czasu, więc podobnie jak z Kristofferem Velde było, jak on do Lecha przychodził z norweskiego Haugesund, tak i na Hokansa musimy poczekać, ale na wszystkich czekać nie będziemy, bo też po prostu nie ma na to czasu. Na pewno Adriel Ba Loua to jest zawodnik, który z Lecha odejdzie na 100% i Lech sam robi wszystko, żeby Iworyjczyka się pozbyć, bo po pierwsze wysoki kontrakt, po drugie no, zero produktywności. No, pamiętamy mecze z początku sezonu, czy to z Widzewem, czy to z Lechią nawet, czy to z Górnikiem Zabrze. No, ten zawodnik po prostu w Lechu już co miał pokazać, to pokazał w swoich pierwszych meczach w Warszawie, w Częstochowie, w Poznaniu przeciwko Wiśle. To były jego trzy najlepsze mecze w Lechu, jak się okazuje, trzy pierwsze. I tak naprawdę Ba Loua przekreślił sam siebie w Lechu swoją no po prostu wysoką chęcią do gry. Też wiemy, że częściej przebywał w innych miejscach niż powinien, znaczy czy powinien. No i ja tu nie chcę wchodzić w nikogo życie prywatne, każdy robi co ma ochotę, ale z umiarem moim zdaniem by to wyszło najlepiej dla wszystkich, gdyby Ba Loua troszkę jednak bardziej się przyłożył do grania w Lechu. No i to tak naprawdę jeżeli chodzi o skrzydłowych wszystko, ale jeszcze mamy dwóch napastników, którzy z Lecha powinni odejść. Mowa tutaj o Brianie Fiabemie i Filipie Szymczaku. Co do Norwega, no po prostu jest to dla mnie, no może nie, że rozczarowanie, ale można było się spodziewać, że zawodnik, który niewiele strzelał w rezerwach Real Sociedad, tak samo nie będzie wiele strzelał w Lechu, chociaż moim zdaniem to jest po prostu coś dla mnie nienormalnego i bardzo dziwnego, że ten zawodnik zagrał 18 z 19 meczów w Lechu w tym sezonie. Z 19 możliwych po prostu on zagrał aż 18. To jest dla mnie, może nie, że karygodne, no nie będziemy przesadzać, ale po prostu to jest dla mnie dramat. No ten zawodnik nie pokazał sobą nic. Miał pojedyncze przebłyski, które i tak zostały przygaszone przez dobrą grę Souzy, przez, czy też wolę Marka Golizadecha, Hoticia, Isaka i tak dalej. Po prostu jak zespół gra dobrze, to ty też grasz dobrze. Tak jak w meczu z Jagiellonią na początku gdzieś mu tam powiedzmy się kleił, ale ogólnie całemu Lechowi tamten mecz wyszedł, więc no generalnie Fiabema jest zawodnikiem do pozbycia się, bo po pierwsze blokuje slot dla obcokrajowców, gdzie obcokrajowiec po prostu powinien być lepszy od kogoś takiego jak Fiabema, no po prostu nie może pasowałby na pozycję numer 9, ale się tego nie przekonamy, bo jest Filip Szymczak, o nim troszkę więcej za chwilę, notabene Fiabema zagrał w 18-19 meczów, nie zagrał tylko z Legią, co ciekawe, tam 0 minut w tamtym spotkaniu z Legią, a zagrał więcej o dwa mecze zarówno od Mikaela Ishaka, jak i od Filipa Szymczaka. To jest po prostu dla mnie no niemożliwe, że tak, no taki, no co by nie mówić, słaby zawodnik tyle w Lechu gra, nie tak dawno się nim interesował Śląsk Wrocław i kto wie, czy jakby to on trafił do Śląska zamiast Kennetha Zohore, no to może i on dałby temu Śląskowi no coś więcej, bo może do Śląska by bardziej pasował, na pewno nie pasuje umiejętnościami do Lecha Poznań i na miejscu władz Lecha no pewnie to się nie wydarzy, ale bym się go pozbył już tej zimy, a jeżeli no nawet nie, to po sezonie to jest taki idealny moment, aby gdzieś Fiabema spróbował indziej sobie pograć. No i kolejnym zawodnikiem jest Filip Szymczak. No Filip Szymczak, który jest dużym rozczarowaniem. Od kilku lat no nie za bardzo wychodzi mu to granie w Lechu. No po prostu nie wiem, jak to wytłumaczyć. Nadmierna ambicja, też brak otwartości na krytykę w słabych momentach, na siłę chęć udowodnienia komuś, że ja tak naprawdę słaby nie jestem i wy się wszyscy mylicie, podczas gdy przez 16 meczów Szymczak strzela jedną bramkę z gry, jedną z karnego przeciwko Jagiellonii Białystok, gdzie mecz już był zamknięty, tak naprawdę bodajże na 4-0. No i mecz ze Śląskiem to był bardzo dobry mecz w wykonaniu Szymczaka. Ja tutaj nie będę mówił, że był słaby, bo rzeczywiście i dużo dał tyłem do bramki i też dobre to rozgrywanie. My się śmiejemy z tej gry tyłem do bramki, ale to napastnik umieć musi i przez dłuższy czas miałem wrażenie, że Filip Szymczak ma lepszą zastawkę nawet od Mikaela Ishaka. I tak rzeczywiście było na początku jego przygody w seniorskim zespole Lecha, ale coś W międzyczasie, no nie wiem, popsuło się, bo on też na skrzydle dobrze wyglądał w niektórych meczach, jak z Bodo Glimt między innymi w Poznaniu. No, ten zawodnik miał potencjał na to, aby być nowym Dawidem Kownackim, nawet mówiono o nowym Robercie Lewandowskim, ale tu myślę, że to trochę było przesadzone. I po prostu, tak jak też się mówi już w mediach, no to przy lepszej ofercie Filip Szymczak odejdzie, już się mówi o Imadzie Rondiciu, o Mariuszu Stępińskim, o tych nowych wzmocnieniach Lecha potencjalnych na pozycji numer 9. No i szczerze bardzo dobrze, bo i pewnie Szymczak też jest trochę już zablokowany w Poznaniu. Tak porównam to do Macieja Rosołka w Legii Warszawa, po prostu, którzy, no kibice Legii, no nie za bardzo lubili Rosołka, w sensie jego grę, bo jako człowieka pewnie może i go lubili, tu już nie wiem, ale jeżeli chodzi o jego grę, to nie chcieli go widzieć na boisku, cokolwiek pokazywał i też mogło troszkę oddziaływać na to, jak piłkarz myśli o graniu, jak się na nim skupia, jak też no po prostu jak to wszystko wychodzi w głowie mentalnie i myślę, że Szymczak może mieć podobnego rodzaju problem. Oczywiście ja tego tutaj nie stwierdzam faktów, bo w tej sytuacji mnie nie ma, z Filipem Szymczakiem nie rozmawiałem i nie wiem, jak to wygląda w jego głowie, ale przeczuwam, że może tak być, inne otoczenie zrobi po prostu, wyjdzie to po prostu dla niego na lepsze i Lech potrzebuje napastnika, który, no właśnie tak jak Imad Rondić w zeszłym sezonie, kiedy grał mało, bo był rezerwowym Jordiego Sancheza, który nie strzelał goli, to i tak 5 czy 6 bramek Bośniak strzelił. Także jeżeli chodzi o Rondicia, no ja bym go w Lechu osobiście nie widział, to dlaczego, to może pewnie temat na inny odcinek, ale coś tak czuję, że ta plotka i tak się nie zmaterializuje i tak. No ale dla mnie i Szymczak, i Jarema powinni zostać po prostu z Lecha wyrzuceni. Także podsumowując, sporo tych zawodników z Lecha powinno już zimą odejść. Tak się stanie, no wiemy, że pewnie nie, no bo kto w zimę przebudowywuje całą kadrę, no. Tak czy inaczej obstawiam, że pewnie Filipa Dagerståla Lech będzie chciał się pozbyć. O Stjepanie Lonczarze też mówiłem, że Lech chce się go pozbyć i prawdopodobnie też do tego dojdzie, przyjdzie ktoś nowy za niego. Być może Kolejorz będzie chciał pozbyć się i Hoffmana, i też Szymczaka, o czym się mówiło. Ta oferta, jeżeli przyszłaby całkiem ciekawa, no to pewnie Lech by ją zaakceptował, po prostu Szymczaka puścił. No ale czy tak się wydarzy, no nie wiem, to było moje czyszczenie kadry, to ja się na chwilę zamieniłem w decyzyjną osobę w Lechu Poznań, ale oczywiście moje słowa no nie mają znaczenia na to, co rzeczywiście w Lechu się stanie, także to było, myślę, na tyle w tym vlogu. Cieszę się, że do tego momentu dotrwaliście, jeżeli tak rzeczywiście było. Mam nadzieję, że ten film się podobał, że możecie zostawić też suba, możecie dać łapkę w górę dla zasięgu, żeby ten film poszedł jak najdalej. Także dziękuję, do zobaczenia i trzymajcie się. Nie życzę jeszcze wesołych świąt, bo jeszcze się w te święta spotkamy, ale jeżeli nie będziecie oglądali tego filmu, który się pojawi w najbliższym czasie, to życzę wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia.